Firma Palfinger jako globalny dostawca hydrauliki siłowej przeznaczonej dla samochodów ciężarowych przygotowała wraz z firmą Scania oraz firmą Wesob zestaw demonstracyjny dla producentów okien.
Prezentowany pojazd wyposażony jest w dużą kabinę CR20 Highline, która charakteryzuje się wysokim komfortem, jak i ergonomią użytkowania oraz wysokim poziomem bezpieczeństwa biernego i czynnego. Wysoki nacisk został położony na precyzję wykonania oraz jakość użytych materiałów. W pojeździe zastosowano silnik DC13 148, który jest bardzo ceniony na rynku za ekonomikę paliwową, jak i również niską awaryjność. Silnik charakteryzuje się mocą 450 koni mechanicznych oraz momentem 2350 Nm. Jednostka napędowa współpracuje ze zautomatyzowaną skrzynią biegów Scania OptiCruise oraz hamulcem Scania Retarder. Podwozie jest w konfiguracji trzyosiowej z jedną osią napędową. Dzięki układowi zawieszenia, wybranym oponom oraz niskiej ramie pojazdu, firma zabudowująca jest w stanie zabudować pojazd z wysokością ładowni 3 metry. Mimo niewielkiej wysokości pojazdu można zatankować 1400 litrów oleju napędowego oraz 105 litrów AdBlue. Dzięki temu kierowca jest w stanie tankować więcej paliwa na stacjach oferujących najlepsze ceny paliwa oraz ograniczyć ilość tankowań na trasie, przez co zmniejsza się czas wykonania zadania transportowego. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest zastosowanie w pojeździe tylnej osi wleczonej, która jest nie tylko podnoszona, ale również i kierowana. Za ten fakt odpowiada układ elektrohydrauliczny. Myślę, że takie rozwiązanie doskonale sprawdzi się w branży okniarskiej, gdzie pojazd wielokrotnie wjeżdża na plac budowy. Myślę, że dzięki temu rozwiązaniu poprawimy znacznie zwrotność tego pojazdu. Nie bez znaczenia jest fakt również, że ograniczone zostanie zużycie opon na osi wleczonej.
Do tego zestawu dostarczyliśmy podwieszany wózek widłowy, który jest optymalnie dostosowany dla tego typu zapotrzebowania. Jest to wózek o udźwigu 2,5 ton z masztem unoszącym ładunki aż na wysokość 3 metrów. Wózek posiada 3 koła napędzane, dzięki temu może pracować praktycznie w najtrudniejszych warunkach, zarówno na terenie nieutwardzonym, nawet błotnistym, dodatkowo o dużym nachyleniu terenu. Wózek posiada tylne skrętne koło, dzięki któremu możemy zawrócić na bardzo małym promieniu, który wynosi jedyne 1920 mm. Dzięki temu jest bardzo mobilny nawet w gęstej zabudowie. System hydrauliczny wideł pozwala nam na wysunięcie ich z 1,60 m aż do długości 2,80 m. Dzięki temu Możemy wyciągnąć ładunek pojazdu bez otwierania jego drugiej strony. Jest to bardzo przydatne w miejscach, do których mamy utrudniony dostęp i ciężko jest manewrować. Wózek posiada składane ramiona kół. Opcja ta pozwala nam na przewożenie wózka zarówno za pojazdem, jak i na zadokowanie jego w środku nadwozia. Umieszczenie wózka w środku nadwozia daje nam możliwość zabezpieczenia go przed bardzo ciężkimi warunkami drogowymi, a jednocześnie wózek przez długie, długie lata pozostaje w nienagannej kondycji.
Firma Wesob, specjalizująca się w wykonywaniu zabudów na pojazdach ciężarowych, prezentuje zestaw przestrzenny kubaturowy, który oprócz standardowych cech blisko 120 m3 przestrzeni ładunkowej, szerokości czy długości paletowej, systemów zabezpieczenia ładunku typu system Safety Lock, Multilock i certyfikatów ubezpieczenia ładunku, przedstawia dodatkowy właśnie system umożliwiający w sposób bezpieczny transportować wózek widłowy. System adaptacji wózka widłowego wewnątrz przyczepy dedykujemy głównie firmom, które transportują swoje produkty w kierunkach południowych, gdzie wymagana czy przestrzegana jest rygorystycznie skrajnia długości pojazdu, czyli 18,75 metra. Przy naszym rozwiązaniu kierowca jest w stanie załadować sobie wózek do wnętrza przyczepy. System ten pozwala na transport wózka widłowego, jak i na samą możliwość załadowania i rozładowania wózka widłowego z przyczepy bez używania dodatkowego sprzętu typu rampa, inny wózek widłowy, czy też dodatkowy dźwig czy suwnica. Klient, posiadając taką jednostkę złożoną z samochodu, z przyczepy i z wózka widłowego, jest w stanie samoczynnie i samemu sobie załadować towar oraz rozładować w różnych punktach sprzedaży, rozładunku.